A w dzisiejszym odcinku The Fab Five Loft. Widzimy główną grafikę, jak ten zestaw wygląda. Zresztą to mnie zachęciło do kupna tego zestawu, ponieważ jest to jakby scenografia z serialu. Zestaw o numerze katalogowym 10291, zawierający 974 części, 18+ i tutaj raczej bym się zgodził, że jest to zestaw dla osób pełnoletnich. Widzimy przedstawienie jeszcze tutaj minifigurek. To, co mi się rzuciło pierwsze w oczy, to Antoni ma spoko nadrukowany torsik, który może będę używać później. Później Wam pokażę tą jedną minifigurkę, która mi właśnie tak przypadła do gustu. Na tyle widzimy znowu nasz zestaw od tej samej strony tak naprawdę, pokazując wnętrze scenografii. Mamy tutaj przedstawienie postaci, parę scenek. Myślę, że nie ma co tutaj przedłużać. Przechodzimy do tego, co znajdziemy w środku kartonika. No i to wszystko by było. Pierwsze, co mi się rzuca w oczy, to dużo białych cegiełek, więc świetny dawca części. Zobaczymy, czy tak faktycznie jest. Szare cegiełki, więc już na pewno będzie to dobry dawca części. Ok. Mamy instrukcję zafoliowaną, a w zafoliowanej instrukcji znajdziemy także naklejki. Jest to fajne rozwiązanie. Naklejka, która pewnie będzie lusterkiem, fajnie. Nie opowiem Wam za dużo o samej formule tego serialu Fab Five, tak, czy jakkolwiek on się nazywa. Mi przypadł ten zestaw do gustu potem, jak zobaczyłem grafikę, jak jest wyposażone to mieszkanko, więc tym się sugerowałem i sugerowałem się tym, że nawet jeżeli konstrukcyjnie mi się nie spodoba, to będzie to świetny dawca części do następnych konstrukcji, więc jakby relatywnie tutaj cena do zestawu była chociażby atrakcyjna, żeby mieć kolejnego świetnego dawcę części. Nie jest mi bliski sercu ten serial, więc przechodzę do złożenia, bo podejrzewam, że to będzie dla mnie bliższe. Więc Was pozostawiam z 60-sekundowym quick buildem, a ja delektuję się wieczorem, składając ten, mam nadzieję, ładny zestaw.
Z tego, co zdążyłem się zorientować, to set oparty jest o amerykański sitcom w wielkim skrócie. Przychodzi ktoś ble, wychodzi wow. Dlatego też w konstrukcji znalazła się kabina transformacyjna. Prosty mechanizm karuzeli działa bez zarzutów, a jest czymś nieoczywistym w zestawach 18+. Przed komorą transformacyjną jest mini garderoba. Mało urokliwa, ale fajnie, że jest gdzie odstawić zapasowe portki i fryzurki. W części głównej znajdziemy parę ładnych konstrukcji, jak na przykład nowoczesną czarną kuchnię z wyspą oraz hokerami, która świetnie kontrastuje na tle białej ściany zrobionej z cegiełek. Wyposażona jest w otwieraną lodówkę, ekspres do kawy, piekarnik z płyną, zlew oraz pełno dodatków. Dywan to ściągana platforma, podobna jaką pamiętamy w zestawie Central Perk. Nowoczesny biały narożnik, szklana ława i fotel dobrze pasują do tego typu loftu. Przed komorą transformacyjną znajduje się szafa na torsiki oraz studio wizażu z nowocześnie wyglądającym fotelem obrotowym i lustrem. Kącik z neonem uzupełniony jest o witrynę, która dzięki temu, że jest integralną częścią ściany, nie wygląda topornie, a jest w pełni funkcjonalna i otwierana. Wielka donica z moimi ulubionymi liśćmi wypełnia tą przestrzeń, stając się chyba moją ulubioną częścią tego setu. Jako element dodatkowy, nie mieszczący się na planie, dostajemy RTV-kę z wielkim TV-kiem. Koniec słodzenia, bo podstawa główna ściany to wyplatowane podłogi i wybrikowane cegiełkami ściany. Konstrukcja jest monotonna w budowie, nie zaskakująca żadną spektakularną techniką niestety. W zestawie znajdziemy aż 17 naklejek, za to najistotniejsze elementy to nadruki. Dywan składający się z 9 ciemnoniebieskich płytek wygląda ładnie. Nadruki imitujące płytę elektryczną będą bezcenne przy następnych mocach w pomieszczeniach kuchennych. A transparentne okienko z imitującym neonem Style Taste Class to kropka nad i tego loftowego pomieszczenia. W zestawie znajdziemy 7 minifigurek, 3 alternatywne torsiki, 2 pary nóżek, 3 fryzury oraz pieska.
Figurka Tana w kolorze sand green z eleganckimi nadrukami oraz bujną srebrną czupryną wygląda wyśmienicie. Przedstawia projektanta mody, więc brawo dla designera z LEGO za tak świetny projekt minifigurki. Ale to nie mój jedyny faworyt. Alternatywny torsik Antoniego to jakby współczesna reedycja mojej ulubionej minifigurki z dzieciństwa. A napis Rebuild the World, który znajdziemy na plecach torsu, wygląda świetnie. Gdy jesteśmy przy alternatywnych torsikach, ciekawostką jest to, że na kartoniku widzimy torsy bez rączek, a w instrukcji już i w woreczkach torsy są z rączkami. Co czyni szafę trochę gablotą seryjnego mordercy, lecz przynajmniej widzimy, który torsik jest dedykowany do której figurki. Reasumując, jest to przyjemny zestaw, może mało spektakularny, jeżeli chodzi o stronę techniczną, lecz dobrze wyglądający jako współczesny loft. Mam nadzieję, że recenzja odpowiedziała na wszystkie nurtujące Wasze pytania a propos tego zestawu. Ja się żegnam, do następnego filmiku. Cześć!